Hej, radość i pokój. Jesteśmy już gotowi na Camino, wszyscy spakowani.
Mów za siebie!
Tak. Jest bardzo ładna pogoda i cieszymy się, że zaraz wyruszamy na miejsce, z którego zaczniemy naszą podróż na Camino.
No, jedźcie jak najprędzej, dotrzyjcie do celu jak najprędzej, wracajcie jak najprędzej.
Radość i pokój. Co robimy? Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy teraz w lodziarni, pierogarni i będziemy jeść lody.
Jaki smak wybierasz? Jaki lubisz?
Najbardziej lubię smak śmietankowy, ale to się bierze zawsze i wszędzie, więc może tym razem zaszaleję.
Myślisz, że mają tu dobre lody?
Wydaje mi się, że mają najlepsze lody w okolicy. Zaraz sprawdzimy.
Też mi się tak wydaje.
O! E, jesteśmy tu w lodziarni, gdzie mamy pyszne lody. I już co prawda została tylko jedna gałka, bo były dwie bardzo szczodre. Mm. Przepyszne. Z tej strony wam nie pokażę, także spokojnie. E, ja teraz jem lody pistacjowe, de facto z orzechów, które są kaloryczne, bardzo nam się przydadzą na drogę, w którą właśnie wyruszamy. Będziemy potrzebowali dużo energii, więc może lody nie są aż tak mocno energiczne, ale te pistacje tu w środku dodadzą nam sił i ducha walki.
Po siedmiu godzinach jazdy jesteśmy już z Wiela. Przejechaliśmy przez Suwałki aż do miejscowości Sejny. Było bardzo ładnie, bardzo, bardzo piękna trasa. I teraz czekamy przed miejscem, w którym będziemy mieli nocleg. Jest tutaj, jak to mówił Dawid, siedmiu księży, ale myślimy, że jeden chociaż po nas wyjdzie i będziemy mieli super miejsce, żeby odpocząć. Prawda, Dawid? Tak. <laughs> Powiedz coś do kamery. <laughs> Okej, więc tutaj będziemy odpoczywali i już jutro ruszamy w trasę. Dawid, jak ci się podoba pokój?
Ciepło jest. Nie zmarzniemy na pewno.
To dobrze? Super.
Przyjmie, no to tutaj będziemy kościół jakiś rzymskokatolicki pod, pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, pokamedulski klasztor
Wigierski.
wigierski.
A.
Refektarz Domu Królewskiego. Co to może być?
Perfekt. Uuu.
Refektarz Domu Królewskiego.
No nie wiem, ale dom, dom królewski brzmi zachęcająco.
To jest nasz pierwszy dzień pielgrzymowania. Wszyscy jesteśmy wypoczęci, wyspani. Jest bardzo ładna pogoda na dzisiejszy nasz pierwszy dzień. E, I bracie Wiktorze, skąd zmierzamy i dokąd idziemy?
Zakończyliśmy dzisiaj nocleg w Sejnach i ruszamy teraz w stronę Wigrów do Pokamedulskiego kompleksu klasztornego, gdzie będziemy spać.
Tak, dlatego to będzie bardzo fajna podróż i bardzo się cieszymy, że wyruszamy już dzisiaj e, w tą ładną pogodę.
Dla mnie Camino to zwłaszcza właśnie sama natura dużo daje. To, że człowiek idzie, nieraz może się odłączyć trochę od grupy, bo kierownik znowu idzie za szybko. Wtedy człowiek zwraca uwagę na szum w liściach. Czuje się trochę, nawet chodząc po takim piasku jak my teraz, to czuje się trochę na jednak na takiej wspólną, e, e, pustyni. Jakby szedł pewną, pewnym szlakiem po pustyni. I e, ja mam taki czas zastanowienia się, czy to jest to, co w moim życiu się dzieje, czy to jest wszystko Boże, czy, czy może moje. Się zastanawiać ponownie, się zapytać Panu, wtedy, kiedy jest ciężko, kiedy ci stopy bolą, kiedy jesteś głodny, chcesz się pić, kawkę najlepiej, taką ciepłą. A tego wszystkiego nie masz i myślisz, kurczę, co to ode mnie chcesz, Panie? Czego ja w ogóle chcę? Właśnie to wtedy sobie odpowiadasz i myślę, że te decyzje trwają tak jak, no właśnie, tak jak mogę powiedzieć, że, że z pierwszym Kaszubinu też szłem właśnie intencją rozeznawania i teraz znowu jestem nagrany z, z tym prawie z samym, samą fryzurą, prawie z tej samej perspektywy. Z tego się bardzo cieszę.
Ja, Jakub, całkowicie i bezresztnie oddany Bogu Jezusowi Chrystusowi, naszemu Panu, kieruję ten list wraz z pozdrowieniem do dwunastu pokoleń Izraela.
Nie, chabry to moje na oczy, nie? Wzrok poprawiają, a maki bardzo dobre są na sen. Uspokojenie i, no i lulu idziesz pięknie, nie? Muli, muli, uuu, i odlot. Bardzo fajne.
Kiedyś spróbuję.
<laughs>
Jest coraz ładniej, droga jest coraz bardziej zielona i coraz więcej jest jakichś pagórków. Aż mi się przypomniały góry. Myślałem o krzyżu na Giewoncie i tu nagle tam jest krzyż na Giewoncie. Więc bardzo fajna trasa, słoneczna i, i mazursko-podlasko-górska. Hej, jesteśmy w drodze i zostało nam tylko siedem kilometrów do Wigrów i tak będziemy kończyć pierwszy dzień. I bardzo miła niespodzianka, bo jesteśmy w domku, w domu pana, którego spotkaliśmy po drodze, a który zaprosił nas na kawę, z czego bardzo brat Wiktor się na pewno cieszy. E, poczęstuje nas też jakąś wodą mineralną, czymś orzeźwiającym. Jego działkę pochwalił Dawid i ponieważ pochwalił jego działkę, on nas zaprosił i dzięki temu możemy z nim teraz trochę porozmawiać i pewnie razem na koniec się pomodlić. Dlatego bardzo fajny dzień i bardzo mile jesteśmy ugoszczeni przez niego. Prawda, bracia?
Tak jest. Ja, naturalnie.
Docieramy właśnie do Wigrów, do pierwszej miejscowości, w której będziemy mieli noclegi. Państwo Omelasy rozłożyli już namioty i jest tu bardzo pięknie, bo jest tu sanktuarium jakieś. Jest tu bardzo ładnie, jest tu też kuchnia regionalna, bardzo słonecznie. Tutaj pani Asia i pan Mirek też gdzieś tam jest. Bardzo fajna podróż, bardzo fajny dzień.
Camino to droga, a droga jest dla mnie często alegorią życia. Ze wszystkimi wybojami, przeszkodami, cofaniem się, zakrętami. Dlatego podczas drogi szukam sposobu na drogę, tyle że życiową. Piękne jest to, że już teraz, w plus minus połowie naszego Camino, Pan przemówił do mnie bezpośrednio słowami listu świętego Jakuba, mówiąc: jeśli ktoś nie grzeszy mową, mężem jest doskonałym, zdolnym utrzymać w ryzach także całe ciało. Właśnie to podoba mi się w Camino.
Właśnie wyruszamy z Wigrów i idziemy w stronę Suwałk. Dzisiaj odcinek dwudziestokilometrowy. Będzie w miarę krótki, pogoda jest troszkę bardziej zachmurzona, ale mamy znowu dużo sił, żeby iść dalej. Dzisiaj laskę Santiago de Compostela znowu ma Dawid.
Dawid, co robisz?
Naklejam sobie coś na pęcherza. Bo mam.
Pierwszy raz widzę takie, nie wiem, czy to się nazywają chochoły? Takie y, snopki siana. Wyglądają, jakby miały być przygotowane na ognisko. Tam jest ich jeszcze więcej. A my jesteśmy właśnie po małej przerwie w takiej e, tawernie Hutta. Dotarliśmy do Suwałek i bardzo pozytywnie zaskoczyliśmy się tutejszym miejscem, co nie, Filip? Też mówię, że ci się bardzo podoba.
Bardzo urocze miasto.
Szczególnie ten kościół, który jest bardzo ładny, to jest sanktuarium świętego Aleksandra albo świętej Aleksandry z figurą świętego, świętego Benedykta, chyba dzisiejszego patrona.
Aleksandra. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Dlatego czekamy teraz na brata Wiktora i na pana Mirka i dalej będziemy kontynuowali nasze podróżowanie, nasze Camino. Bracie, dokąd teraz idziemy?
Rady.
Do kościoła.
Co?
Nie, do Muzeum Pokamedulskiego.
Grupa wchodzi teraz do jednego z domków, a takich domków jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, razy dwa, dziesięć i po środku jest kapli- no, kaplica. Tam, e, tutaj w ogóle w tym obiekcie mieszkali pojedynczy zakonnicy, którzy e, sobie żyli w takim zamknięciu, przychodzili na modlitwy, razem się modlili i tak chyba, tak chyba żyli. Zaraz przeczytamy więcej historii, to się jeszcze więcej dowiemy.
Brata Darka tutaj zostawimy, mu się to chyba bardzo podobało.
Nie, ja bardzo lubię otwarte zakony. O, a tam pewien pan uprawia tak zwany hydroflight, czyli unosi się nad powierzchnią wody za pomocą strumienia, którego od niej odbija i utrzymuje równowagę i tak pływa nad wodą. To jest mega fajne.
Wiódł swoje pustelnicze życie. Też proszę zauważyć, że przy każdym eremie jest samodzielny ogródek odcięty od reszty murem i każdy erem ma samodzielny.
Dochodzimy do Bakałarzewa, czyli kolejnej miejscowości, w której będziemy mieli nocleg. Jak się czujecie, chłopacy?
Ja.
Tylko szczerze. Zmęczeni?
Zmęczeni! Co ty? Błagam cię.
Przestań, pęcherze na nogach.
Człowieku! Tu się rozgrzewamy dopiero, no błagam.
Gorąco, jakby było co najmniej pięćdziesiąt stopni.
A temperatura pięćdziesiąt stopni, jo?
No Joj, co najmniej, co najmniej bym powiedział.
Nogi, bo, nogi bolą strasznie.
Dla mnie jest dwa razy mniej, ja mógłbym mieć dwa razy więcej. Tyle co oni. Ale już niedługo będziemy na miejscu, tam będzie na naszego pan Mirek i pani Asia. A i tak zakończymy nasz trzeci dzień pielgrzymowania drogą Camino. Jest nasza rodzina Omylaków. Mamy do was pytanko. E, Skąd w was taka pasja e, do organizowania Camino, do służenia z taką miłością wobec nas, wobec pielgrzymów?
Tą pasję może zapalił w nas ksiądz Zbigniew. Pierwsze Camino jak się odbyło w Hiszpanii. No i wy, młodzi ludzie, gdzie wasza wiara, waszy, wasza ta świadectwo wiary przede wszystkim.
Ja myślę, że po wielu latach organizowania tych pielgrzymek może, mogę powiedzieć chyba z taką pewnością wręcz, że to jest czas ofiarowany nam przez Pana Boga do tego, żebyśmy mogli odkrywać swoje życiowe powołania, zbliżać się do Niego, nawiązywać ich głębszą relację. Ale też, też myślę, że to jest też taki czas, przynajmniej dla mnie, w którym też mogę się zastanowić nad swoją relacją z Panem Bogiem i w jakim, w jakim punkcie mojej relacji z Panem Bogiem jestem. Myślę, że to taki no, czas, który, który jest też błogosławieństwem, przynajmniej ja tak uważam, dla nas wszystkich, którzy biorą udział w tym, w tym wydarzeniu.
Dla mnie Camino to jest taki czas, po prostu czysty czas. Życie w czystej postaci. Takie momenty, w których wszystko po prostu jest wyostrzone. Raz, że jest okazja na to, żeby, żeby po prostu wgryźć się w życie, w to, co jest dane, to, co jest w danym momencie. Dwa, że wszystko jest odczuwane jakoś dogłębniej, wyraziściej.
Jeśli jest słońce, to, to, to czujesz słońce, nawet czujesz, że, że nieraz pali. Jeśli jest droga, to ona trwa. I, i to też jest takie cudowne, że dostajesz dużo czasu na to, żeby coś trwało, żeby mogło w ciebie wejść, jakoś cię dotknąć. I, i to, to zawsze mnie bardzo dotykało w Camino, że otrzymuję szansę powrotu do swojego życia. Też pamiętam swoje pierwsze Camino w dwa tysiące siedemnastym roku i, i to był taki moment, który na nowo rodził mnie do życia. Po prostu dostałem od Boga dwa tygodnie, które, które odesłały mnie do tego, kim jestem, do tego, co Bóg mówił do mojego serca od początku mojego życia, odsyłały mnie do mojego powołania. I tak jest teraz. Mówiłem też o wyostrzaniu, więc teraz ta, ta moja rola jest też podwójna, bo z jednej strony jestem w swojej drodze, a z drugiej strony doświadczam tego, że moja droga jest w sposób taki bardzo silny i wyrazisty spleciona z drogą innych. I to, to jest znowu kolejna rzecz, która się wyostrza, bo, bo idziesz, myślisz o swojej drodze, ale jednocześnie Pan stawia ci ludzi, za których jesteś odpowiedzialny, o których masz się zatroszczyć. Więc znowu to, co się wyostrza, to, to, to jakoś moje powołanie, jakoś to, to, to bycie pasterzem dla ludzi.
Jo, jeszcze półtorej kilometra i dochodzimy do miejscowości Kruklanki, czyli do ostatniej miejscowości, do której mieliśmy zmierzać w naszym Camino na Mazurach i na Podlasiu. Więc bardzo się cieszymy i, i lecimy dalej. Słuchajcie, niemożliwe staje się możliwe.
A ile w końcu mamy, tak?
Tam właśnie Kuba ożył po, po końcówce drogi. Właśnie doszliśmy do Kruklanek, trochę poparzeni, trochę poranieni. I jesteśmy już w Kruklankach, w miejscu, które...
Darek, pokaż wszystkim nogi! Pokaż wszystkim nogi, nie bądź taki.
Zobaczcie nogi Dawida!
Jesteśmy właśnie w Kruklankach, to jest nasze miejsce docelowe. Tutaj mieliśmy dojść, ani kroku dalej, dlatego bardzo się cieszymy. I jest tutaj też e, z nami brat Wiktor, a nad nim jest taka laska świętego Jakuba, która nam towarzyszyła cały czas. I jest ona ładnie oświetlona przez słońce. O, tam nad bratem Wiktorem. I nie zapomnieliśmy jej, cały czas nam towarzyszyła, pomagała nam iść. A tak właściwie to nie laska pomagała nam iść, ale łaska Boża pomagała nam iść do przodu. Kru, kru, dokładnie. O, dlatego to jest vlog z Kruklanek, o, pewnie ostatni, bo już tu nie wrócimy. Zaraz jedziemy z panem Mirkiem, który po nas przyjedzie do naszego miejsca kempingowego. Brat Wiktor powie kru, kru, ale może ktoś inny jeszcze coś chciałby dodać. Nie? Wszyscy są zmęczeni, ale i tak bardzo, bardzo fajny czas. Jestem pewny, że jak wrócimy, to będziemy grali w siatkówkę. Kru, kru. <laughs>
Trzymajcie, trzymajcie. Dziękuję bardzo.
O tak, tak, o.
Właśnie zakończyliśmy, kończymy nasze Camino, wylosowaliśmy laskę, wylosował ją Dawid, trzyma ją dzielnie, na następny rok przechowuje. I zaraz ruszamy w drogę do domu i cieszymy się naprawdę, prawda? Cieszymy się? Nie. Naprawdę było fajne Camino po Polsce, po Mazurach, po Podlasiu, dlatego nie możemy się doczekać następnego Camino. Nie może też ciebie zabraknąć razem z nami. Radość i pokój.
W Duchu Świętym!